XIX finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Międzyrzeczu. Scena na placu przy Ratuszu. 9 stycznia o godzinie 15 koncert z licytacją. Wystąpią IN Rock z coverami Deep Purple, ALEX, KANAAN DUB Band, System Ewakuacyjny i Instant Blues. O godzinie 20 wysyłamy światełko do nieba. Koncert poprowadzi Jacek Borowiak.
Finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gram nie tylko w Polsce, ale gramy na całym świecie. 120 tysięcy wolontariuszy, 1500 sztabów. Wszystko bardzo kolorowo, ale dzięki temu zbieramy pieniądze na sprzęt, który znajduje się na każdym oddziale dziecięcym we wszystkich szpitalach w całej Polsce. Tym razem będziemy wspomagali oddziały nefrologiczne i urologiczne. Bądźcie razem z nami, ponieważ my wam wszystkim mówimy, wszystko działa jak w szwajcarskim zegarku. Dokładnie, rzetelnie i logicznie oraz fantastycznie. Bądźcie razem z nami. 9 stycznia 2011 rok, 19. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i jak mówi Juras, oj się będzie działo. Szukajcie nas także w serwisach Facebook i Nasza Klasa.